Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Titan Quest Polska. Dzisiaj zajmiemy się kolejnym buildem postaci. W poprzednim odcinku zajęliśmy się typowym tankiem, który łączył dwie bardzo ofensywne klasy umiejętności. Dzisiaj zajmiemy się również ofensywnym, jednak tym razem łucznikiem, żeby było troszeczkę em, różnicy, czegoś nowego, ciekawego. Także dzisiaj zajmiemy się postacią em, zbójem. Jest to klasa, która łączy łotrostwo oraz łowy. Jest to więc taki, bym powiedział, może nie idealnie typowy łucznik, ponieważ jeśli chodzi o łucznika bardzo typowego, tutaj troszeczkę inaczej jest. Tutaj jednak mamy bardziej jednak ofensywnego łucznika, który jest taką lekką hybrydą, ponieważ e, klasa umiejętności łotrostwo troszeczkę tutaj modyfikuje samego łucznika, jednak tutaj e, głównymi skrzypcami będą, będzie e, klasa umiejętności łowy. Więc bez przedłużania zajmiemy się najpierw, e, prawda, tu mam wstępne umiejętności, ale bez różnych pasywek i czy tam innych e, skillów. E, tutaj resztą się zajmiemy później. E, zajmiemy się po prostu już e, samymi umiejętnościami i na sam początek oczywiście, że e, łowy, które tutaj będą grać pierwsze skrzypce. Oczywiście tutaj gramy, jeśli chodzi na topowego łucznika. Także na samym początku em, em, żegnamy sobie z em, zdjęciem. To nam się całkowicie nie przyda. Em, I teraz tak, typowa pierwsza pasywka, wiedza o lasach, tutaj prawda, lecimy na maksa z nią. E, pasywki się naprawdę przydają. Oczywiście wszystkie skille nie muszą być maksowane, raczej powiem, które lepiej, żeby były maksowane, ponieważ wiadomo, w Titan Questie nie chodzi o to, żeby maksować wszystkie skille, tylko po prostu, żeby jednak drzewko rozwoju poszło w górę jak najbardziej. Także lepiej jeden skill wziąć na max na trzy pięć niż maksować. Pamiętajcie o tym zawsze w Titan Questie, ponieważ to jest bardzo ważne. Niektóre skille są ważne do maksowania, niektóre mniej. Jeśli chodzi o wiedzę o lasach, warto wymaksować sześć punktów, to nie jest bardzo dużo, dwa levele, a to jest i tak pierwszy poziom, więc spoko. E, żegnamy usiedlenie sieć, ponieważ to jest skill, który może się przydać, aczkolwiek my tutaj lecimy w typowe, duże obrażenia, które naprawdę będą ogromne, zobaczycie to. Dobrze, poziom wyżej. Łucznictwo, obowiązkowy skill, jeśli chodzi o łucznika, a we, według mnie totalnie to musi być i warto po prostu wymaksować wszystkie te skille. Przede wszystkim, wy, abyście wymaksowali samo łucznictwo, następne skille już możecie ewentualnie tak w połowie, ewentualnie ja tutaj wymaksowałem całkowicie, żeby nie było, aczkolwiek, no prawda, skill ten na jeszcze samo łucznictwo bazowe, potem już możecie do połowy lecieć te skille, bo to jednak dwanaście punktów, czyli szósteczka będzie dobra. Okej. Okay. Ziołowy lek, e, fajna umiejętność, która naprawdę się przydaje. E, Jest bardzo spoczko, jeśli chodzi o regenerację zdrowia i ogólnie odporność na truciznę. Warto wymaksować i tak to nie jest nic ciężkiego do wymaksowania. Lecimy dalej. Sztuka łowów. To jest skill, który się bardzo nam przydaje pod zwierzę tej bestie. Ogólnie również dają tam jakieś tam bazowe obrażenia kłute. Jest spoczko, nie, nie trzeba maksować szczerze, weźcie lepiej pod sześć na dwanaście, coś takiego, sztukę łowów. Tego nie trzeba maksować, tak samo, tak samo nie musicie maksować e, skillów, em, które wzmacniają samą sztukę łowów. E, więc warto po prostu gdzieś tak po połowie dać ewentualnie, bądź wymaksować. Według mnie samą sztukę łowów lepiej wymaksować, resztę już możecie gdzieś tak w połowie zostawić. Em, dalej, co my tu mamy? E, zew łowów maksujcie. To jest naprawdę bardzo skuteczny skill, jeśli chodzi o, o łucznika, o, łow, o łowcę, o zbója w tym przypadku, albo o jakąś postać, która ma łowy. E, naprawdę bardzo O P skill, to polecam wymaksować. E, wykorzystanie słabości tutaj raczej już tak pół na pół, tutaj nie musicie tak naprawdę bardzo. Lecimy dalej. Obserwacja zwierzyny, tutaj też nie musicie bardzo maksować, aczkolwiek to się bardzo przydaje i to się nam przyda na grupę przeciwników, żeby ich osłabić. E, wszystkie te takie wyjątkowe skille będę oczywiście pokazywać, ponieważ tutaj będziemy kombinować między trzema skillami w walce. Ich dużo nie będzie, ale tak czy siak. Em, wystawienie tutaj również, prawda, warto sobie to tam podbić trochę punktów, również nie na maksa. E, jeśli chodzi o jakieś skille, to ja większość wymaksowałem, jednak wam po prostu radzę te, które nie musicie, to które warto jednak bardziej wymaksować. I na samym końcu salwa. Ja osobiście tej, tego skilla nie znam, jednak według mnie jako pasywka warto ewentualnie ruszyć, jeśli, wy, jeśli wyniesiemy tak wysoki poziom naszym mistrzostwie łowów. Myślę, że to tyle. E, ominęliśmy przynętę. Nam się to nie przyda, według mnie to będzie zmarnowanie punktów. Um, ominęliśmy głęboką ranę, ponieważ jest to pod e, walkę z włóczniami. Również ominęliśmy zdjęcie, sieć. Są skille, które ominęliśmy, jednak dużo ominiemy w mistrzostwie łotrostwa. Tutaj już tak szczerze troszeczkę mniej tego jest do zabawy, ponieważ to nie jest typowy łucznik. Typowego łucznika pokażę w innym e, materiale. Tutaj tym razem bawimy się bardziej hybrydą, ponieważ łotrostwo jest jedynie, aby wzmocnić, aby tak, że tak powiem, dać pazur naszej postaci. Tutaj większego e, takiego polotu nie ma, jeśli chodzi o to mistrzostwo, aczkolwiek coś obowiązkowego według mnie zawsze przy łotrostwie, czyli zatrucie broni. E, nie musicie maksować wszystkiego, zatrucie broni lepiej wymaksować, a przynajmniej zbliżyć się do maksa. I również wilcza jagoda, również tutaj, resztę nie musicie ruszać, to nie jest aż tak potrzebne nam szczerze. Tu nam wzmacni czas e, bicia trucizną. E, A to nic takiego nadzwyczajnego, dezorientacja. Tutaj raczej nam się nie, przyda, nie, przyda, nie przydadzą te wzmocnienia. Jedynie samo zatrucie broni i wilcza jagoda. To jest naprawdę bardzo, bardzo ok. E, pomijamy te skill na ostrzą broń i wymierzony atak. To nie jest nic dla nas. Pomijamy nóż do rzucania. Skill, który nam zmarnuje skill pointy, a my i tak jesteśmy łucznikiem i gramy na dystans, więc to nam się całkowicie nie przyda. Również tak samo jest z gradem. Pomijamy rozbieranie pułapek. Dużo jest skillów, które pomijamy, jednak są pasywki, które w jakimś tam stopniu polecam ruszyć. Jest to otwarta rana. To daje nam obrażenia od krwawienia. Wydaje mi się, że to ruszy, że to nam pomoże jakoś, jeśli nie, to ewentualnie nie musimy tego ruszać. Druga pasywka, anatomia. Ewentualnie możecie troszeczkę ruszyć tego, nie musicie tych skillów ruszać, tak szczerze, zwłaszcza otwarte rany nie musicie ruszać. Anatomii też, ewentualnie jeśli możecie, pasywki tutaj nie są wcale takie naprawdę O P. Coś, co nam się bardzo przyda, jeśli chodzi o mistrzostwo łowów, będzie to nasz skill taki używany, przydatny. Jest to bomba z trującym gazem i prawda, ją w, e, nie musicie mak-, maksować, jednak wypadałoby, ponieważ wymaksowana wraz z wzmocnieniem shrapnel da nam duży damage. Na przeciwników na wyższych poziomach normalnie butelka osłabi troszeczkę, przytruje, nie zrobi takiego spustoszenia, jakbyśmy wymaksowali. Także jeśli chodzi o łotrostwo, szczerze tak bardzo tutaj nie ma do ruszenia. Ewidentnie zatrucie broni wilcza jagoda i bomba z trującym gazem plus wzmocnienie z szrapnelem. E, tych pasywek nie musicie ruszać, ewentualnie jeśli chcecie. Ja bym do otwartej rany był bardziej e, sceptyczny, anatomię już bardziej krwawienie się naprawdę przyda przy łuczniku. E, wydaje mi się, że jeśli chodzi o tą klasę umiejętności, to tyle. Nie jest to ogromny potencjał, ponieważ część, e, jeśli chodzi o tą postać, tutaj nie ma wykorzystanego. E, nie ma tutaj pułapek przy tej klasie umiejętności, nie ma tutaj e, przynęty, możecie ewentualnie, ja tego nie stosuję, e, bo raczej tutaj lecimy pod typowego ofensywnego łowcę. Jakieś pułapki, coś ewentualnie, e, wydaje mi się, że łotrostwo zostanie tak wykorzystane w innej hybrydzie. Tutaj łotrostwo jest jedynie jako takie wzmocnienie i nie marnujemy skill pointów na e, pułapki czy przynęty i takie inne rzeczy. Tutaj ewidentnie ładujemy to, aby po prostu zwiększyć szybkość ataku, obrażenia, jakieś tam dodatkowe bonusy do obrażeń i tego typu rzeczy. Dobrze. W takim razie zajmiemy się w takim razie teraz naszym ekwipunkiem. Zawsze powtarzam, że ekwipunek nie jest wymasterowany, mógłby być lepszy. Są typy, które są dobre, są typy, które są takie bardziej obojętne. E, więc tak, zacznijmy od czegoś e, co według mnie tutaj jest najlepsze przy tej postaci, czyli kajdany zaklinacza kamienia. To jest item naprawdę świetny i szczerze polecam go stosować zawsze, jeśli idziecie pod zręczność, ponieważ on daje plus trzy do wszystkich umiejętności, plus dużo odporności na żywioł, plus odporności na obrażenia kłute. Dużo odporności, dużo e, statystyk do umiejętności. Potężny item, naprawdę bardzo opłacalny. Dalej, e, łuk. Tutaj, prawda, łuk jest bardzo przyjemny, O P, ponieważ daje nam do mistrzostwa łowów i plus do łucznictwa. Tutaj bardzo się skupiłem, aby po prostu były bonusy do, do mistrzostwa łowów, ponieważ to nam oczywiście bazuje pod e, łucznictwo, ponieważ nasze łucznictwo wynosi szesnaście do dwunastu. To jest bardzo dużo dzięki temu. Dobrze. E, jeden z pierścieni tutaj po prostu ten, ten pierścień nam podbił e, odporność na truciznę, plus zręczność i szybkość całkowitą. Tutaj e, balansowałem to i szybkość pocisków. Balansowałem po prostu, aby, aby po prostu ten łucznik był dosyć szybki. E, hełm nadzorcy tutaj raczej nie ma szału. E, pierścień ordu, e, tutaj również pod zręczność i szybkość ataku poszedłem. Pierścienie ewidentnie posz-, e, są po to, aby przyspieszyć tą postać, ponieważ sam łucznik jest dosyć powolny. W Titan Questie, jeśli go przyspieszymy statystykami, to już to naprawdę działa szybciej, totalnie strzelamy jak z jakiegoś karabinu. Um, zbroja łowcy, według mnie klasyczek, jeśli chodzi o łucznika. Um, mógłby mieć cały set, aczkolwiek tutaj nie o to chodzi. E, plus jeden do mistrzostwa łowów, um, jak najbardziej spoczko, jakieś tam ewentualnie mniejsze bonusy, ale tutaj się skupiamy na um, jednym punkcie do łowów. Um, tutaj mamy oko płomieni, taki typowy raczej bajer. E, nie jest to idealne pod tą klasę umiejętności, ponieważ tutaj mamy krąg ognia, jest to nie dla nas, ale tutaj wziąłem, skusiłem się po prostu przez zwiększenie, ogromne zwiększenie od ognia damage'u. E, nabijana na golicę Halfiego, tutaj również jak widzicie bardzo prosty ruch. E, coś naprawdę przydatnego przez to, że bardzo prosty ruch, ponieważ mamy wzmocnienie przez łowów, e, umiejętność mistrzostwa łowów, ale uwaga, mamy zręczność, mamy ruch, mamy zadawane obrażenia dla zwierzoludów. To jest bardzo dobre dla łucznika. Sam set nie jest świetny, nie jest idealny, aczkolwiek pod łucznika tutaj, prawda, może mieć swój potencjał. I ewentualnie jakiś tam, prawda, e, mniejszy artefakt. Niekoniecznie ten, po prostu ten wybrałem, ponieważ w jakimś tam stopniu zwiększa ten nasz damage. Dobrze, mam nadzieję, że nie gadałem za szybko, już wszystko zrozumiałe. Ewentualnie jeszcze możecie sobie zrobić screena. E, proszę bardzo, tak to wygląda. I teraz tak, odpalam sobie po prostu nasze e, skille. No i w takim razie ewentualnie, to, ewentualnie wam teraz pokażę skille, które się bardzo przydadzą i ewentualnie używajcie zawsze tutaj przy walce e, zew łowów i obserwacji zwierzyny. Obserwację zwierzyny używajcie naprawdę bardzo, bardzo często, ponieważ jest naprawdę O P. Osłabia naszych przeciwników, przez to jest naprawdę bardzo potężny ten skill.
Need more energy.
Mm. Trochę mam mało energii ogólnie. Um.
Okej. Obserwacja, obserwacja zwierząt bardzo się przydaje na większe grupy przeciwników i zobaczycie teraz, co się dzieje z grupami przeciwników i butelką. Totalne zdziesiątkowanie przeciwników, absolutnie. I teraz tak, zaraz zobaczycie jeszcze, co ta postać jest w stanie zrobić, mając, uwaga, zew łowów. tysiąc trzysta damage'a plus jeszcze um, obserwacja zwierzyny. Totalne dziesiątkowanie przeciwników, absolutnie. Więc to jest bardzo O P um, łucznik, więc ewentualnie możecie balansować między po prostu różnymi skillami. Używajcie zawsze zewu łowów. Jest to skill chwilowy, czasowy, jednak używajcie go bardzo często przy większych grupach przeciwników bądź bossach. Jeśli chodzi o, o poszczególne skille, umiejętności, raczej ja je będę tłumaczyć w innych materiałach. Tutaj raczej jest jedynie jeśli chodzi o sam build i tak. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. I ten łowca może być nawet bardzo ciekawy. Nie jest to idealna postać łowcy, łucznika, ponieważ łotrostwo jest jedynie bonusem, który no nam tutaj zwiększa sam de-, samą ofensywę. Jednak taka, taka hybryda łucznika według mnie to jest bardzo coś interesującego i ciekawego. Także mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych buildach Titan Questa.